Tobiasz, co dzisiaj przygotowałeś dla naszych zawodników?
Mamy sałateczkę w stylu greckim. Na obiad chłopaki mają kurczaka tutaj, metodą sous vide przygotowany, pieczony w niskiej temperaturze. Do tego fasolka z winegretem ziołowym i ryż basmati. No i mamy również przekąski różne, które będą podczas meczu. Magiczne kulki mocy, smoothie i sok z buraka.
Chodź, Mario.
Chodź, Joguś, chodź, chodź, będziesz tańczył.
To jest wiewiórka. No i co, chłopaki, przemowę, przemawiajcie.
Co, torek dobrze wygląda. Maybe a little bit slicker than on the practice. A little bit.
I think for sure it is.
It is, yeah?
This is the slickest track walk we've been on.
Yeah?
I think so.
Start chyba wygląda tak samo.
Start looks okay.
Yeah, it looks normal.
But I don't think there is a huge difference between when it's a little bit more and, and that. What do you think?
You, you're gonna tell us on practice.
Don't put such a pressure on me. <laughs> I don't want to practice. No, I think let's go.
Tak
Do your best. It's not the most important meeting of the season, but uh, will be good to show them how strong we are.
yeah.
If
You know the, you know the situation. Come on guys, let's have fun. Bawcie się dobrze, chłopaki, z uśmiechem na twarzy, napieprzamy ich i po próbie się spotykamy i gadamy.
Cało zdrowo, chłopaki, Do końca walka, nie? Cztery okrążenia.
Cztery okrążenia ciśniemy i chłopaki, bardzo proszę, komunikacja w parkingu, bardzo was o to proszę, wszystkich.
Nie? Szybko tu jeździcie, Więc wykorzystajcie.
Wszyscy gadamy.
Tyle.
Jeszcze raz proszę, komunikacja w parkingu, wszyscy razem, wszyscy razem panowie, wszyscy!
Let's go!
Hej! O, to kurwa, to jest team!
I have seventy-four.
Hey Roger, tell him when I got to thirty I stopped counting.
Jak ty spędziłeś swoją osiemnastkę?
W sumie to w taki sposób, że spałem do godziny dwunastej. Wstałem, zjadłem torta. Taki malutki kawałeczek oczywiście, bo to niezdrowe. Ale zjadłem taki malutki kawałeczek torcika. Potem co robiłem? Byłem w warsztacie, spojrzałem na te piękne sprzęty przygotowane przez mojego supermechanika. I w sumie wróciłem do domu i położyłem się spać. Stypiarsko, ale impreza po sezonie dopiero. W sezonie oczywiście żadnych niedozwolonych oczywiście środków nie stosuję.
Polega na tym, żebyś wymieniła co najmniej dwa duety braci, którzy obecnie
To tam jedzie próbę? No, to jedzie próbę tam? Tutaj chyba. I nie wiem, Mikkelsen chyba, nie? No, no.
Now maybe only on the on the uh, back this you feel like our like spin. Yeah?
Porównując do tego, co było w niby nie jest yy, dużo zimniej, podobna temperatura, ale dużo rzeźkie, bardziej rześkie powietrze.
Ja ogólnie jechałem
To też odda więcej mocy.
Jest bardziej rześkie, myślisz?
Tak, zresztą wiem, no wiem. No zdecydowanie, jest trochę, no, to nie jest już taka różnica, że tam wiesz, nie, nie,
Okay.
Jest bardziej, bardziej chyba tak jak w czwartek na treningu, nie?
Tak, no. Ja jechałem dwoma motorami, tak jak w piątek na próbie, jednym i drugim. I na tym drugim miałem za słabo, a ten, a na tym pierwszym miałem taki zapas mocy, nie? Czyli jest bardziej niż w piątek.
Dobra, zobaczymy, ile ruszy ta szczotka. Ciśniemy.
No mistakes, boys. Like, no silly, like, fucking going up to the fence and then trying to chop. Like, be smart on the laps there. Fucking take all the points that we can.
Focus on the starts, that's the main point. Just focus. And fun.
Yeah, come on, boys.
Come on, boys.
Hey!
Po ziemi i pozdrów kibiców po czterech dobra?
Pierwsze i trzecie pola. piętnaście do dziewięciu. To jest break.
Nie puśćcie tego Mikkelsena!
Teraz twoja kolej, Marcel.
Brawo, pięknie to było. Te starty, nie?
Nie.
No, na treningu było teraz jest w drugą stronę. No, z tymi startami. Ale jest. Mogę zobaczyć, bo nie wiem, który bieg.
Czerwoni się naradzają. Uwaga.
To samo?
Tak,
nie wiem, gdzie chodzi.
Kogo słyszeliśmy?
piętnaście sekund na zielone.
Co innego tam zrobisz, to mi nie przybije.
Tak, ja mu większą
Co tam się stało, Marcel, tam na tym wyjściu?
Tak,
Tak, na wejściu? No, także byłeś...
Nie, bo, bo tak celowałem w niego, ale widziałem, że już jest mniej więcej na wysokości mojego łokcia. Mówię.
Za mocno trochę to zrobiłeś, jakby ten.
Pojechali.
Właśnie powiedziałem, że daleko jest jeszcze do płotu, więc go nie, do, nie zdążę domknąć. Myślałem, że jak mu tak skantuję, to nie wiem, albo się jakoś
przestraszy.
Nie, straci, stra, straciłeś prędkość tylko.
To słabe.
Tak? No nie, no nie, no nie, no. Bartuś, trochę za daleko pojechałeś. Trzeba było. I za wcześnie. I za wcześnie. Jakbyś to zrobił dalej z wyjścia, wiesz, jakbyś przekroczył szczytówkę, tam wyjeżdżał, za wcześnie pojechałeś, a on też zerknął tylko, przyciął ci, wiesz. Keep pushing. Come on, boys.
Kocham cię. Przepraszam, to oczywiście jest Daniel! Dan Piuli w niebieskim. Meczu cztery na korzyść Sparty trzydzieści sześć dwadzieścia cztery.
Wszystko zrobiłem. Są moje No, mówiłem, panie prezesie.
Dziękuję ci bardzo. No dobra, tutaj wypadałoby, żeby jechał Bartek.
Bartek powinien pojechać.
Bartek powinien pojechać. Niestety wysyłam kurwa.
No ale trudno.
Kotek, przygotujcie się. Który? Na piętnasty.
Zestaw, Ale to jadę czy jeszcze nie wiem, czy jadę?
Zestaw, nie?
A, to w którym?
piętnasty.
Ale w kask?
Jeszcze nie wiem, bo oni mu wybierają pola, wiesz?
A. Kondzio! piętnasty!
Yeah? No. No.
I have most points?
It's because Artyom is quitting the race, so we're going with uh,
One.
One. Nie mogłem inaczej.
Zajęła w Przemysława Wiedziała Marzek złoto, Beckhoff za
Jak zawsze prośba, zabierzmy ze swoich miejsc wszystkie rzeczy, które przynieśliśmy, opakowania, te opaski. Mniej roboty będzie dla osób, które będą sprzątały. Dziękujemy bardzo za to. Kochani, kolejny raz komplet, kolejny raz kapitalny klimacik. Dziękujemy wam bardzo. Co z tego, że wakacje, co z tego, że dwudziesta, godzina prawie dziewiętnasta trzydzieści. Niektórzy już śpią, a my byśmy chcieli jeszcze więcej żużla, jeszcze więcej.
Teraz przed nami play-offy.
Dziękujemy!
Ciśniemy, nie dajemy się.
Piękna jazda.
Super.
Panowie, ciśniemy, teraz dopiero się zacznie zabawa, nie?
Znaczy to w sumie wyłączymy
Teraz się nas boją.
Zawodnikom też dziękuję.